Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty.
Baby i sąsiady, i dziady.
Takie kwestie techniczne na początek, bo piszecie, że Pani Olimpio, dlaczego te filmy wasze się mi nie wyświetlają ostatnio? Słuchajcie, to jest tak, że w miarę możliwości nagrywamy codziennie, albo ja nagrywam bez piśka sama, bo Paweł to pisiek też, tak jak Wiktoria to Tośka i już chyba o tym wiecie. Natomiast to jest tak, że mówię, że w miarę możliwości, w miarę kiedy mam energię i przyjdzie mi jakiś temat, bo często mam tak, że wstanę rano, mówię, nagram szybciutko, szybciutko, żeby was wesprzeć jakimś kolejnym tematem, kwestią, czymś tam. Ja wiem, że jestem twoją podporą życiową, ale niekoniecznie musisz siedzieć na mnie.
Ale ja to po prostu na kolanko, bo po prostu świeże uczucie, no.
Ale mi jest za gorąco tak, no i ty, wiesz, świadomy człowiek, to słuchajcie, to jest taki człowiek, który może zaakceptować, że inny człowiek ma inaczej.
Dobrze już, no po prostu, no.
I to jest moje motto życiowe, słuchajcie, bo nie każdy ma tak, jak ja mam. Natomiast w kwestiach jeszcze technicznych, jeżeli jest film, to wrzucamy go zarówno na YouTube'a, jak i na Rodzice Dzieci Autystycznych, jak i na grupę Zobaczyć Lili. Każdy filmik jest wrzucony na te trzy platformy, czy jak to się jak fachowo to mówią.
Tak jest. No platformy, tak, tak.
No, tak, w te trzy miejsca. I teraz ja wszystkich polubiających, polubywających zapraszam do obserwowania naszej strony, naszego profilu na Facebooku Zobaczyć Lili. I tam osobiście, osobiście klikam w każdą osobę i zapraszam. I możecie tam gdzieś w powiadomieniach waszych kliknąć obserwuj i będzie wam się ten nasz post pokazywał. Ale drugim takim wentylem bezpieczeństwa jest zasubskrybowanie nas na YouTubie, udostępnianie nas z YouTube'a, jeżeli te treści są jakkolwiek wam przydatne, a wiem, że tak jest, i napisanie byle jakiego komentarza, byle jakiego na YouTubie, bo to zwiększa naszych tutaj grono naszych współtowarzyszy życia. O tak chciałabym powiedzieć.
No i z technicznych, jeżeli to wzbudza w was takie jakiekolwiek emocje, to no, tak, ale to zawsze to, no tak, no.
Jakiekolwiek emocje, nie wiem, złość, frustrację, niezadowolenie, smutek, bądź też radość, szczęście, euforię.
No to możecie wkliknąć na Burczyk, okiem Burczyków, ukośnik Patronite i też tam dołączyć do patronów.
Możecie nas wspierać przysłowiową złotówką. No to tak z kwestii technicznych.
A teraz praktycznie, dzisiaj.
A teraz praktycznie.
O!
Ja Wam powiem tak, że ja często słyszę, że ludzie neuronietypowi, atypowi, czy jak zwał, tak zwał, jak to mówią, czego ja nie lubię w sumie, bo to takie trochę bumelanckie jest i takie olewczy stosunek, jak zwał, tak zwał. W każdym razie ja często słyszę, że dzieci z autyzmem, ludzie neurotypowi, ludzie w spektrum, ludzie neuronietypowi, atypowi cierpią na swoje zaburzenie, cierpią na autyzm, cierpią na ADHD, jak to moja córka mówi, HDHD, i cierpią, że oni tak cierpią. Więc ja Wam dzisiaj odkryję tajemnicę, po prostu moje odkrycie. Ameryki prawie, że. Tak, osoby neuronietypowe, atypowe cierpią, ale oni cierpią na typowych. Bo największym źródłem cierpienia dzieci w spektrum, czy dorosłych w spektrum, czy z ADHD, czy AUDHD, czy jakimkolwiek innym zaburzeniem rozwoju poznawczego i tak dalej, czy funkcjonowania, to są ludzie tak zwani normalni. Słuchajcie, jak słyszę, że dzieci neuronietypowe nie mają empatii, to jestem w stanie zaprzeczyć temu i podpiszę się pod tym jedną i drugą ręką, bo mam tylko niestety dwie, ale mogę pożyczyć też od Piśka, bo myślę, że też się pod tym podpiszesz. One są wysoko wrażliwe i mają po prostu 3 razy więcej empatii niż po prostu nie jeden. I teraz powiem brzydko, jak ktoś jest uczulony na brzydkie słowa, to proszę sobie wypipkać, na niejednego chujowego, normalnego, z brakiem empatii po prostu chama. I uważam, że chujowy, neurotypowy cham nie powinien mieć styczności z dziećmi zwłaszcza. To znaczy taki specjalista, który nie ma w ogóle empatii, bo są tacy, choć wierzę, że dobrych ludzi na świecie jest więcej, nie powinien mieć, powinien mieć zakaz wstępu do szkoły, do jakichś tam placówek terapeutycznych i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że się ze mną zgodzicie.
Codziennie dostajemy informację, że są tacy cudowni WWR-ze, czy tam ci wspomagający, tam jak oni się nazywają, ci na NW.
Po prostu nieczułe chamy.
Dobrze, ale poczekaj, nie, że nie czuję,
Bez poczucia własnej wartości.
czekaj, no ale po co, jak oni nie wiedzą, o co chodzi, no. Codziennie dostajemy codziennie z innej szkoły, od początku września dostajemy informacje. Straszą policją, straszą sądami, zabierają dzieciom różne rzeczy.
Nauczanie domowe sugerują.
Sugerują wyrzucenie ze szkoły i tak dalej, i tak dalej.
Oni w ogóle dużo sugerują.
To są właśnie te empatyczne właśnie.
Kary, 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 kary.
No.
Ja lubię kary, ale w potrawach akurat polecam. Bo też bardzo dobra kurkumina z piperyną na spalanie i insulinooporność.
Dobra, było, dobrze, było o chamach, teraz dalej.
I teraz ja Wam powiem, jakie my błędy. Wyręczanie. Jak ja z przedszkola dostawałam Wiktorii pracę...
Czekaj, ale już nie było, że powiedzieliśmy o błędach. Będziemy mówić o błędach teraz.
O błędach.
Teraz będziemy mówić o błędach.
Pobłądźmy, pobłądźmy, moi drodzy.
No.
Jak ja dostawałam z przedszkola pracę, która była perfekcyjna, a ja wiedziałam, że moje dziecko nie jest w stanie utrzymać nożyczek i odkręcić kleju, to normalnie jakbym mogła tą teczką tej pani po prostu we łbie zrobiła porządki.
Pytaliśmy, kto to tak ładnie wyciął, kto wyciął tego motylka?
I robić takie prace.
Pani. A kto to ten?
Ja wierzę, że pani się posługuje już nożyczkami, ale od tego moje dziecko się nie polepszy w rozwoju.
Pani, a to pani, a to pani.
Wyręczanie, wyręczanie, bo szybciej, bo lepiej, bo rozleje, bo się poparzy, bo świat się skończy. Także, tak samo w domu. Dziecko jest w stanie, nasze dzieci mają zwykle zaburzenia neurorozwojowe. Neuro to neurony, mózg, kochani. Ale mają rączki, nóżki i tak dalej. I mimo, że czasem po prostu jakaś motoryka mała czy duża zawodzi, to to możemy w dzieciach trenować, kształtować i poprawiać i ulepszać, bo nigdy dzieci nie będą miały poczucia sprawczości, jak będziecie zakładać skarpetki, wycierać noska i podcierać dupkę. I jasne, że szybciej i że majteczki będą czyste. Ile myśmy majtków wyrzucili, bo były brudne. No i to tylko majtki, to kupuj tańsze w Pepco albo w jakimś innym. Nie kupuj Triumpha mu na początek. Albo dawaj wkładkę, albo cokolwiek. Ile razy wyrzuciłam majtki czy leginsy upieprzone okresem, bo zwyczajnie wklejenie podpaski jest trudne na początku, ale trening czyni mistrza, a repetito est mater studiorum, czyli powtarzanie jest matką nauki. A nasze mózgi i naszych dzieci mózgi też są neuroplastyczne i wszystko da się wyćwiczyć. Wszystkie ścieżki między neuronami da się poprawić.
Drugi błąd. To mamy wyręczanie.
Wyręczanie. Druga rzecz. My wiemy wszyscy, że nasze dzieci uwielbiają normy, schematy, rutyny i tak dalej. Ale wiemy również, że jedyną stałą w życiu jest zmiana. Zmiana. Świat się zmienia, życie się zmienia, pogoda się zmienia, rządy się zmieniają i tak dalej. Klimat się zmienia podobno i wszystko się zmienia. I kochani, Trzeba te rutyny przełamywać, tłumaczyć, że nie zawsze życie jest przewidywalne, że jak obiecamy, że jutro pojedziemy do babci, to może być tak, że babci rozboli głowa i zadzwoni, jednak przyjedźcie pojutrze. Że jak ciocia powie, że przyjdzie, a cioci synek dostanie kataru, to nie przyjdzie w tą sobotę, tylko za tydzień.
Jeżeli na obiad będą ziemniaki, a się okazało, że one już same wyszły z piwnicy, to nie będzie ziemniaków. I uwaga, tu nie chodzi o to, żeby reagować w momencie, kiedy coś się dzieje, tylko z pełną świadomością, na przykład w
Zapowiedzieć.
weekend robić samemu zmiany treningowe.
Maluteńkie, maluńkimi krokami. Czyli wiesz, ale i to tak naprawdę w cztery oczy. To nie, że przy okazji powiemy. Wiesz, Pawełek, muszę ci coś powiedzieć. Usiądź tutaj, patrz mi w oczy. Albo nie patrz, no jak nie masz takiej potrzeby.
No.
Słuchaj, dzisiaj, wiesz co? Nie będzie makaronu, nie będzie makaronu, będzie ryż. Czy to jest dla ciebie okej?
Ja chcę makaron.
Ale po prostu czasem, wiesz co, kupiłam makaron, ale mi się rozsypał w torbie i się pobrudził od rzodkiewek. Może nie być makaronu dzisiaj?
Dobrze, no, no.
No. Słuchajcie, malutkie, maluteńkie zmiany. Trzecia rzecz, co my robimy bardzo dużą krzywdę naszym dzieciom, że nie dajemy im wyboru. To znaczy, że jak raz i drugi i siódmy wmawiasz, bo mamusia wie lepiej, przecież babcia wie lepiej, nie? Co ty lubisz zjeść? Jaki ty kolor skarpet masz ochotę dzisiaj założyć i czy ci jest zimno, czy ciepło? Bo dorośli wiedzą lepiej, czy dziecku jest zimno, czy ciepło, a my mamy przecież różne odczuwanie temperatury i różnych, różnych innych rzeczy.
Zresztą widać to o.
Popatrzcie, mi jest gorąco, mi jest gorąco, a Piśkowi jest ciągle zimno i to jest okej.
Nie ciągle teraz.
Ale on mi nie każe na siłę zakładać teraz swetra, bo ja bym się rozpuściła.
Ani nie nakładam jej teraz szalika na przykład, no.
A ja jemu nie daję żonobijki, jak to nasz syn mówi, takie wiecie, koszulki białej na szelkach. Nie przekonuję go, że pogoda jest taka, jaka jest. Jaka jest dla mnie. Więc jeżeli dziecko pyta, mamo, założyć dzisiaj leginsy czy krótkie spodenki, ja mówię w tym momencie, wyjdź na balkon i zobacz, czy dla ciebie jest zimno, czy ciepło.
Czyli dajemy wybór.
I tego musimy nasze dzieci uczyć. I nie ma, że zjedz jeszcze, albo nie zjedz, albo coś. Ponieważ, kochani, nie ma karmienia na siłę. Bo są dni, kiedy komuś już się ulewa, kiedy ma takie emocje, że już nie może tej więcej łyżki zupki. I nie mówcie za tatusia, za mamusię, czy za świętą Helenę, tylko po prostu czasem nie mamy ochoty jeść. Więc dawajcie wybory, bo inaczej wychowacie takiego bezradniaka, który cię będzie w dorosłym życiu pytać, czy on już chce spać, czy nie chce spać.
Ok? Następna rzecz, Pawełek. Takie polecenia w stylu, i to często w szkole, bo myśmy się już w domu nauczyli, to było tak: Wiktoria, nie chodź po klasie, usiądź w ławkę i otwórz zeszyt i zacznij przepisywać z tablicy. Słuchajcie, jak człowiek w spektrum usłyszy pierdyliard tych wszystkich poleceń, to po prostu on nie wie, co ma robić. O? Usiądź na krzesło. Koniec! A my dorośli mamy często takie, wiecie, taką tendencję do tego, żeby... Powiem tak brzydko. Krótkie polecenia jak do psa. Aport, łapa. Brzydko to powiedziane, ale prawdziwe. Następna rzecz. Mamy często presję i naciskamy na zbędne rzeczy. Że powiedzmy, że moje dziecko nie jeździ na wrotkach. Słuchajcie, gdzie to jest napisane, że każdy człowiek na ziemi ma jeździć na wrotkach? Gdzie to jest napisane?
Ilu normalnych nie ma prawa jazdy?
Gdzie to jest napisane, że każdy musi lubić golfy? Gdzie to jest napisane? Ja na przykład, słuchajcie, mam tak, że ja nie założę skarpety za kostkę, tylko tak zwane te stópki i to jest wybawieniem moim, bo mnie po prostu wszystkie rzeczy na kostce od razu powodują swędzenie, a rajtuzy pod spodniami, i to zwłaszcza te rajtuzy, wiecie, te sztuczne w pas, te prążki, powodują takie swędzenie dupy, że nie mogę wysiedzieć na miejscu. Następna rzecz. My to tak, dorośli często mają takie podejście, że oni muszą unormalizować autystyka. Unormalizować. A jaki to jest normalny? Gdzie to jest napisane? W Konstytucji, w Biblii, gdzie to jest w Koranie? Gdzie to jest napisane, co człowiek normalny musi, a co człowiek normalny nie musi? Wszyscy jesteśmy inni. I teraz słuchajcie, każdy ma taki swój pałac, gdzie tam ma poukładane i swoją sensorykę, i swoje neurony. Nasze ciało jest naszym pałacem, tak? Nasze przeżycia, nasz temperament, tam jest wszystko nasze. A my tak próbujemy na siłę po prostu i to nie, że dziecko nam da klucz do tego naszego pałacu, tylko albo łomem, albo po kryjomu dorabiamy klucz, otwieramy, idziemy tam na siłę przemeblować, kurwa. To chuj, że ono nie lubi paprotek. My tam wstawimy jeszcze paprotkę i pomalujemy na różowo, bo to nam się tak podoba i kupimy taki obrazek i włożymy taki sweterek i będziemy tak kazać siedzieć tak 15 minut w jednym miejscu. Kiedy są ludzie, co tak nie potrafią, Nie potrafią, nie mogą, fizycznie jest to niemożliwe. Ja pamiętam z podstawówki, że już tak mniej więcej i opowiadamy tu często o metodzie Pomodoro, że przeciętny człowiek jest w stanie skupić się na 20 minut. Co by ci zabrało nauczycielu, czy nauczycielko, czy specjalisto, czy inny człowieku normalny, żeby po 20 minutach pozwolić dzieciom wstać i pokręcić słoneczka?
Niech to będzie 3 minuty. Nie można się po prostu skupić. Nie można się skupić, a mózg się uczy w ruchu. I słuchajcie, miałam coś takiego, że ja nie mogłam się skupić, a jak jeszcze był nudny nauczyciel, to mnie już po prostu, już mnie tak nosiło, a on, nie ruszaj się, nie pij, to chuj, że sobie sam przyniesie herbatę z pokoju nauczycielskiego czy kawę, bo jeszcze nie dopił, ale ja nie mogę nic. A może moją pierwszą potrzebą jest napić się, bo już mam sucho w ryju. Nie, dziecko nie może się napić, dziecko nie może pójść do kibla, dziecko nie może się poruszać, dziecko się nie może bawić długopisem, bo się świat skończy. Rozumiecie to? Może ja tak mam. I słuchajcie, ja miałam ogromną frajdę z tego, że na lekcjach, szczęśliwie, że się nie potyłam do nie wiadomo jakich rozmiarów, starałam się jak najbardziej po cichu wyciągnąć z tornistra albo jakiegoś chrupka, albo gryza ciastka, albo drażę korsarza, żeby tylko bezszelestnie, bo miałam taki po prostu cel, żeby to sobie zrobić, bo to mnie uspokajało, bo inaczej bym chyba rozniosła klasę. Bo niektórzy mają taki temperament, a inni mają inny temperament. Dla mnie nauczyciel, który siedzi w ławce całą lekcję, 45 minut i gada jak posąg jakiś, jak mumia egipska, to jest po prostu tak nudny, że ja dostaję pierdoła. Ja wolę, jak ktoś wstanie, coś pokaże, coś tego, tutaj mikroskop, tu tego się dzieje. Nie każdy jest w stanie siedzieć jak mumia. A my tego nie rozumiemy. Następna rzecz, i chyba już będzie ku końcowi. Nadmiar terapii albo niedobór terapii. My jesteśmy tak, albo rodzice są w pendolino takim, że wszystko dla mojego dziecka, wszystko dla mojego, jeszcze to będę, jeszcze to będę, jeszcze... No każdy potrzebuje odpoczynku i dziecko tym bardziej, które jest przebodźcowane często. Albo a chuj, samo się zrobi. No samo to się nic nie zrobi.
Pamiętajcie, nie, ale a propos terapii, to jest tak jak wyobraźcie sobie siłownię. Mięśnie nie rosną na siłowni. Mięśnie rosną w odpoczynku, kiedy odpoczywają, kiedy nie ma siłowni. Siłownia, siłownia, ćwiczysz, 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 zostawiasz. I w czasie tego odpoczynku, w czasie tego relaksu, dopiero wtedy mięśnie rosną, wtedy przychodzi siła, wtedy przychodzi kondycja, a nie kiedy zapierdala non stop.
Kolejna rzecz, co mnie wkurza w szkole i nie jestem się w stanie z tym pogodzić i dyskutuję całe życie z rodzicami. Nasze dzieci często mają tendencję do nadwagi, otyłości, insulinooporności. Dlaczego? Dlatego, bo uczą się zajadać stres, jeżeli nie mają w inny sposób możliwości wywalenia z siebie emocji. I stresy zajadają. I wszystkie szkolne wigilie, jakieś dni, jakieś tamtego, dni dziecka, to, tamto, sramto, polegają na częstowaniu dzieci cukrem, a naszych dzieci nie można nagradzać cukrem.
Czy a to pójdziemy na lody, a to pani da cukierka, lizaka, cośkolwiek. Słuchajcie, to jest błąd i po prostu nie róbmy krzywdy, bo naprawdę często nasze dzieci mogą dojść do takiej nadwagi, otyłość brzuszna, bo związana z kortyzolem i tak dalej. I potem bardzo trudno jest te kilogramy stracić. A to nie jest fajnie być grubym. Mimo tej całej ciało pozytywności i w ogóle, bo ja się dobrze czuję, jak mam 120 kilo. Niedobrze się czuję. Jestem wyśmiewana przez społeczeństwo, wyrzucana z relacji społecznych. Jest mi ciężej zapiąć buta, wejść na schody i tak dalej. Otyłość to nie jest zaleta. My nie żyjemy po to, żeby jeść. Dlaczego na takim posiedzeniu jakimś szkolnym nie może być, zamiast tych kurwa Michałków i delicji, nie może być marchewka w słupki? No trochę świadomości. I ostatnia rzecz na świecie. Nauczyciele to nie są jakieś omnipotentne mózgi, że on skończył studia, a jeszcze 20 lat temu i nie był na żadnym szkoleniu i on wie wszystko. Nie. Nauka i wiedza na temat spektrum, czy w ogóle wychowania dzieci na przestrzeni lat i czasu i rozwoju medycyny, nauki, postępu i kognitywistyki i w ogóle współpracy wielu, wielu badaczy i mądrych ludzi, bo wierzę, że mądrych ludzi na świecie jest więcej, wiedza tak postępuje, że bez żadnych szkoleń, bez jakiejś takiej autorefleksji, bez doczytywania to się nie da. Jak ktoś się 20 lat temu czegoś nauczył, to gówno wie. No. W dupie był i gówno widział, tak powiem brzydko. No brzydko powiem. I to nie jest tak, że ten nauczyciel zawsze wam powie prawdę i tylko prawdę. Nie wierzcie ludziom, jakby weryfikujcie te informacje. To nie jest tak, że to jest specjalista i on wie najlepiej na świecie. Sprawdzajcie, a może coś warto jeszcze doczytać, a może on się nie zna. A skąd my zakładamy z góry, że on wie, zna prawdę, całą prawdę i tylko prawdę? Współpraca tu jest ważna. Fajnie, jakby nauczyciel czy specjalista zapytał, wie pani, nie radzę sobie z tym. Dałem tutaj, w tej kwestii dałem dupy jednak, wiesz? Albo to pani najlepiej zna pani dziecko, bo to pani jest z nim całą dobę, w chorobie, w zdrowiu, całe wakacje i tak dalej. Kiedy jest znudzone, kiedy jest zmęczone, takie srakie. Współpraca, bo inaczej to nie wyjdzie. To jak słyszę, że nauczyciele mówią, że rodzice są roszczeniowi, a jaka ja mam być? No gdzie ja mam rościć, jak nie o moje dziecko? No chyba każda matka i każdy ojciec chcą dobra swojego dziecka, no tak czy nie? No bo nie znam takich rodziców, co urodzą i mówią, a siedź w kącie, a znajdą cię. No każdy chce dobroci, zdrowia, dobrostanu i najlepszego funkcjonowania swojego dziecka. No to jak nie mam być roszczeniowy, jak widzi, że coś jest na tapecie? Nie tak.
Tak? No tak czy nie? No. To coś od pana? No to buzi, buzi.
Ja już teraz rozumiem, dlaczego Wiktoria mówi: urodziłaś mnie taką gadulińską. No.
Nie, Wiktoria mówi tak.
Miłosici, wdzięcznosici.
Wiktoria, to nie moja wina, że ty mnie taką gadułą urodziłaś.
No.
No, ale Wiktoria nie mówiła pierwsze parę lat, ale teraz mam wrażenie, że mówi za pięciu.
Po prostu nadrabia. No, tak, no.
No i my takie Hanki Bielickie, bo baby i chuj, my tak mamy, no tak mamy.
No, pa, już, ta, pa.
Miłości dużo na tą niedzielę.